Ci, którzy przyszli na stadion miejski, by obejrzeć miażdżące zwycięstwo Mazura Ełk nad ełckim Płomieniem, nieco się rozczarowali. W pierwszych od dłuższego czasu piłkarskich derbach Ełku lepszy był wprawdzie Mazur, ale jego przewaga wcale nie była duża. Płomień zaprezentował się z bardzo dobrej strony i zmusił lidera warmińsko-mazurskiej czwartej ligi do wysiłku, wychodząc dwukrotnie na prowadzenie. Na jeden do zera po golu Bartłomieja Koniecko, a na dwa do jednego po bramce Mroczkowskiego. W Mazurze wyrównał najpierw Piotr Janik, potem strzelał już tylko Jakub Golak, który trafił w czterdziestej czwartej, czterdziestej piątej i sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Rozmiary porażki Płomienia zmniejszył jeszcze Michał Miśków i mecz zakończył się wynikiem trzy do czterech.
To był mecz, w którym byliśmy bardzo skuteczni, tak? Bo z tych kilku sytuacji, tam jeszcze były ze dwie, w których mogliśmy bramkę strzelić. Po prostu strzeliliśmy trzy i to jest największy plus tego meczu. Liczyłem na to po cichu, że, że może uda nam się ugrać, tak? Na pewno jeden punkt śmiało, tak? Po dzisiejszym meczu, a doświadczenie to jest jednak podstawa.
Drużyny stoczyły wyrównany pojedynek. Obaj trenerzy spodziewali się zresztą walki na boisku. Tym razem zawiodła bezbłędna ostatnio formacja obronna Mazura. Mazur zbyt późno reagował na akcje rywali, co było główną przyczyną problemów drużyny w tym meczu.
Nie można zrzucać winy na czterech obrońców, bo broni cały zespół. Gdzieś te akcje przeciwnik zaczyna konstruować i po prostu konstruować i, i, i tam trzeba było e, doskakiwać szybciej i nie pozwolić im e, właśnie na konstruowanie takich, takich akcji.
Kibice, którzy w liczbie około tysiąca przyszli obejrzeć derbowy pojedynek, obstawiali wcześniej na stronach internetowych nawet dwucyfrowe zwycięstwo Mazura. Sami zawodnicy do tych prognoz podeszli z rozbawieniem.
Bez przesady. E, widzę, że apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Internet nie gra, piłkarze grają.
Dla Mazura grali na pewno zawsze wierni. Doping kibiców Młyna słychać było w całym mieście. Piłkarze dziękowali im po każdej strzelonej bramce.
W końcu e, reszta kibiców zaczęła nam dopingować i wspólnie cieszyć się z naszymi wiernymi, najwierniejszymi kibicami. Mam nadzieję, że ten mecz był takim meczem przełomowym i, i frekwencja nie spadnie i dalej będą się fajnie bawić razem z nami.
Niezbyt fajnie chwilami bawili się gracze Płomienia, w kierunku których z trybun leciały wyzwiska.
Ja jestem wychowankiem Mazura i ja sobie nie przypominam, żeby kiedykolwiek cokolwiek krzyczał za moich czasów, jak ja grałem, tak, byłem trochę młodszy, żeby ktoś, kto, ktoś krzyczał na, na piłkarzy pochodzących z Ełku, tak, bo to są w większości piłkarze e, tutaj, no, czy tam z okolic, tak, z Traduny, mówię, to nie powinno tak być, no.
Zwycięskie derby było trzynastym wygranym przez Mazura meczem w tej rundzie. Na dwie kolejki przed jej końcem Mazur już zapewnił sobie tytuł mistrza jesieni i o osiem oczek wyprzedza drugi w tabeli Motor Lubawa. Płomień okupuje natomiast szesnastą lokatę.